Kochani, prowadząc warsztaty teatralne dla dzieci, często napotykam różnego rodzaju wyzwania i moim ostatnim wyzwaniem jest strój żaby. Kochani, w związku z tym, że jestem raczej minimalistką, jeśli chodzi o kostiumy i staram się wyciągnąć tutaj najważniejsze, charakterystyczne elementy, postanowiłam zrobić kapelusz i posłużyć się również tą metodą, którą robiłam przy okazji kapelusza z lat trzydziestych. Czyli biorę kapelusz bazowy, jakiś taki zwykły, jaki miałam, znalazłam go w garażu i moi drodzy, co ja mam w tym garażu? Oraz y, taki materiał, też zwykły, nieduży kawałeczek, który właśnie będzie nakrywał ten kapelusz i będziemy go, słuchajcie, tak samo drapować jak poprzedni kapelusz z lat trzydziestych. Moi drodzy, w takim razie do dzieła. Do przygotowania kapelusza dla żaby będę potrzebować nakrętek, takich większych, które będą oczami, szpileczki, nożyczki, igła z nitką, kawałek materiału, kapelusz i koniecznie kawa.
Żeby równo i dobrze przyszyć materiał do kapelusza, musiałam znaleźć środek, dlatego złożyłam materiał na pół i środek materiału przyczepiłam do środka ronda, do samego początku. Zahaczyłam sobie szpileczką. Zauważcie, że parę milimetrów materiału wystaje ponad rondo kapelusza, a to dlatego, żeby lepiej wszystko wyglądało. Materiał na czubku kapelusza również zahaczyłam szpilką, również w tym celu, żeby było równo i ładnie. Niestety muszę Wam się zdradzić, że no niestety zrobiłam to również krzywo i musiałam później cały materiał odpiąć i jeszcze raz przyczepić, bo jak zauważycie, z lewej strony mam za mało materiału, z prawej strony za dużo, a to dlatego, że ten materiał nierówno przyczepiłam, dlatego później go poprawiłam. No i zostawiłam takie dwie zakładki, które również zahaczyłam, żeby mi się nic nie przesuwało. Sami dowiecie się za chwilę, o co mi chodziło z tymi zakładkami.
Tak wygląda już przypięty materiał do kapelusza. Zrobiłam tutaj takie dwie zakładki, które będą fajnie wyglądały jako takie trochę, można powiedzieć, oczodoły dla żaby. I w tym miejscu później przyczepię nakrętki i zrobię, zrobię z tego oczy. Teraz wystarczy, moi drodzy, przyszyć, um, przyszyć tutaj ten materiał do kapelusza dookoła, tak żeby się dobrze trzymał, żeby nie był tylko na szpilki.
Przeszycie materiału do kapelusza może być o tyle trudne, że nawarstwiło nam się tutaj trochę materiału, dlatego pomocnym będzie taki naparstek, który znalazłam kiedyś w pasmanterii. Jest to świetna rzecz, dużo bardziej wygodna od tych blaszanych naparstków, które pamiętamy z dziecięcych lat, których używały nasze babcie. Jest on bardzo poręczny, wygodny i pomoże nam przetykać igłę przez te takie kryzysowe momenty. Czas na oczy. Postanowiłam zmienić koreczki z tych zielonych na takie żółte, bodajże po takim soku musie owocowym. One będą fantastycznie wyglądały, ponieważ mają dobry kształt i kolorystycznie pasują do całości. Do koreczków przyczepię okrągłe kółeczka, które wycięłam z, ze sztywnego papieru. Później na, te, na ten papier przyczepię kolejne czarne, żeby stwarzały wrażenie właśnie e, oczu żaby. Następnie przykleję korki do kapelusza, również na ciepły klej. Na koniec postanowiłam przykleić taki czerwony sznureczek, który będzie stwarzał wrażenie żabich ust. Możemy to zrobić, nie musimy. Nie wiem, czy drugi raz bym to zrobiła, no ale niemniej jednak dodaję takiego troszeczkę charakteru i myślę, że ostatecznie może być.
Kochani, kapelusz żaby gotowy. Długo, jak sami widzicie, to nie zajęło, a można zrobić to z domowych rzeczy. Jeśli nie macie materiału zielonego, może to być zielona koszulka, t-shirt, którego nie używacie. I teraz um, trochę krzywo przykleiłam oczy, ale w sumie nie będziemy się tym przejmować, bo żaby tak według opinii publicznej nie są zbyt piękne, a nasza będzie właśnie tak ironiczna i komiczna, więc aktoreczka, która będzie grała żabę, myślę, że będzie zadowolona i będzie miała możliwość dodania charakteru takiej żabie. W międzyczasie jeszcze przyczepiłam wstążeczkę czerwoną, która będzie dodawać takiego charakteru um, szerokiej buzi żaby, no bo wiadomo, żaby są takie szerokie, więc ta żaba nasza też będzie taka wygadana, pyskata. Eee, zmieniłam w międzyczasie oczy z tych koreczków, które pokazałam Wam wcześniej, z takich zielonych, na żółte, które moim zdaniem lepiej będą pasowały, choćby dlatego, że tutaj żółty kapelusz jest, nie, nie zakryłam go całkiem i one też takie fajne dają o, wrażenie takich gałek ocznych żabich. Przymierzę ją, co? <laughs> Proszę uprzejmie. Będzie do tego zielony szaliczek, żaba jak znalazł. Kochani, idzie wiosna, żaby kumkają, a my nie wyzbywamy się naszych pomysłów i zręcznie wprowadzamy je w życie. Do zobaczenia na kolejnym filmiku. Zobaczymy, co nam przyjdzie do głowy.